Get down!
Все идут на запах, когда папа в будке, будке. Bloody Babylon, тебе не шутки. Индивиды Клауда
Yo, cześć, witam w kolejnym odcineczku z siłowni. Proszę Was na starcie zapomnijcie o zostawieniu lajka oraz suba, komentarza. Wbijajcie na Discorda, link macie w opisie, macie także tam linki do mojego Instagrama oraz Twitcha. Także zapraszam. Co, przechodzimy do odcinka. Powiem Wam tak, na starcie plan był całkiem inny, ponieważ w planach miałem kontynuować jakby, no ale tak oficjalnie rozpocząć serię Road to 200 kg w martwym, ponieważ no, to jest mój taki cel w tym roku, sobie tak postanowiłem. Aczkolwiek kurwa, jak ja mam krzywą kichawę, ty. Kurwa, dopiero teraz to zauważyłem, że mam krzywy nos jak skurwysyn. Pato, stary. Kurwa, ale mi się wykrzywił kichą.
O chuj, dobra.
No, w planach było to, aczkolwiek dzisiaj był streamek i tak na streamku sobie pod koniec streamka oczywiście oglądaliśmy jakieś tam klipy i musiałem oczywiście zachować moją motywację na jakiś woreczek, na trening, a więc plany się zmieniły. Oficjalnie rozpoczynamy serię 200 kg w martwym. Dzisiaj sobie zrobię 5 takich podstawowych ćwiczeń, które wydaje mi się, że będą są fajne dla fighterów, dla bokserów, dla zawodników MMA i w ogóle. Więc sobie zaczniemy od martwych, później będą pull-upy, czyli podciągnięcia z ciężarem, wciskanie na ławce płaskiej, wykroki i <clears throat> wciskanie na głowę, ale to sobie zrobimy kettlebellami. No, także taki jest plan. I na sam koniec będzie oczywiście woreczek, zrobię sobie jakąś technikę, pokażę Wam może takich fajnych trików, jakieś fajne parę akcji, ponieważ w ostatnim odcinku tego nie zrobiłem. No i co, jak widzicie dzisiaj to mega różnica, po raz pierwszy chyba nie jestem ubrany jak kondom na tych odcinkach. No ja ogólnie lubię się ubierać ciasno, nie wiem czemu, ale mam taki po prostu styl. Lubię, jak widać te moje mięśnie, no aczkolwiek dzisiaj luźno ubrany, luźne spodeneczki. Także no, lecimy z treningiem, miłego oglądania.
I'm headed to the bottom of the bottle. I've been drowning, I've been floating away. Every other dollar that I got in bed, I probably went and pissed it away. I ain't fucking okay. I ain't liking it today. I don't even wanna talk, I'm just smoking my haze. I've been stuck in my ways, I've been stuck here for days. I've been staring at the clock as the radio plays. I'm enslaved. Yeah. Rolling another, I'm stuck in my seat from the whole control of my speech. Yeah, I've been trying to get off this couch for a minute and a whole damn week. No kidding, I'm skinny, I cannot eat. Got a million motherfuckers that depend on me. Yeah, every friend in my family. From a girl, every fan I meet myself. I'm too on till I'm too off. Come down to make new thoughts, like jumping off of that rooftop. Whole life never when I knew not to make moves based on my mood drops.
Like who's lost? Like who's lost? It's yo, steadily killing me, running my brain full of shame. I don't wanna lose aim. Full of stains, trying to find my pain. See the sun coming out of that rain. Mom say really not tame. I'ma never slow down, I'ma never behave. Stuck inside this prison, inside this cage, it's taking over. Yeah, I'm a slave for you. Yeah, I'm a slave for you. Yeah, I'm a slave for you. For you. For you.
You, I'm a slave
Yeah, I'm a slave for you.
for you. I'm a slave.
Ripping 100 more less, never stop, no rest, till the stress is breath in my chest, till it's time.
No dobra, teraz ogólnie przechodzimy na wyciskanie na płaską hantelkami, aczkolwiek zrobimy to trochę inaczej, ponieważ będę miał nogi na ławce, czyli nie będę w ogóle używał siły jakby z nóg. Będzie to czyste ćwiczenie na klatę oraz barki. No i łapy oczywiście, no i triceps. Aczkolwiek nie będę wykonywał ruchów dwoma rękoma jednocześnie, tylko na przemian, tak samo jak tutaj by było z kettlebellami. Robię to, ponieważ gdy walczymy, gdy boksujemy, bijemy się w MMA czy coś tam, walimy się w stójce, wyprowadzamy cios jedną ręką, nie obiema naraz, więc trzeba przyzwyczaić ciało do generowania siły tak właśnie tą stroną, którą bijemy, tak jakby, nie? Więc chyba rozumiecie, o co chodzi. Zaraz w ogóle pokażę wam, jak to ćwiczenie będzie wyglądało. Będzie ono na ławce płaskiej, nie na skośnej. Także no, fajne ćwiczenie, polecam. No.
I'm cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no.
You're the better ones, you
No powiem wam tak, jestem po pierwszej serii tego ćwiczenia i popierdolone to jest. Ogólnie na początku miałem mega, wziąłem większy ciężar, wziąłem 32,5 kg. Myśląc sobie, no to kurwa, ogólnie to jest lekkie na co dzień, jak to wykonuję ćwiczenie całkiem inaczej, będzie łatwo, ale kurwa, jak mi przechyliło do lewej, do prawej strony, myślę sobie pomyślałem, że to pierdolę. Mega ciężko jest ogarnąć ten balans, no bo jednak jak wyciskasz do góry, to przeważy ci ta jedna strona, gdzie wyciskasz. Na początku wiedzieliście, że próbowałem to zrobić ze stopami na ławce, no aczkolwiek zdecydowanie wygodniej jest po prostu mieć te stopy wyprostowane. Czuję o wiele większy balans, więc tak sobie to ćwiczenie zrobię. 20 kilo. Było w sumie całkiem lekko, lekko. Wezmę 22,5 na drugą serię. Zobaczymy, jak z tym pójdzie. No i ogólnie czuję tą klatę fajnie, ale chyba bardziej te barki mi się spompowały tymi ketlami. Serio, te ketle to są popierdolona sprawa, stary. Trzeba to katować. Trzeba to katować.
Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me.
Jak coś to już ten, jestem po krokach, zrobiłem wszystkie te swoje 5 ćwiczeń, co mieliśmy w planach. Teraz lecimy z woreczkiem. Plan woreczek jest taki, że pierwsza runda to będzie tylko przednia ręka, a później już lecimy z freestylem, dodajemy nogi, będzie już po prostu freestyle. No a pierwsza runda no to właśnie taka przednia ręka tylko, trochę się poruszać, złapać te flow, a później już lecimy normalnie z kombinacjami, z kopnięciami. I plan jest taki, że zrobię sobie 2-3 minutowe rundy, na 2 minutowe rundy, minuta przerwy. Chodzi tylko po prostu, by było fajne, szybkie tempo, poruszać się, złapać ten rytm, na spokojnie, nic takiego, ponieważ jutro mam w planach przyjść na siłkę i zrobić trening wytrzymałościowy. Z rana mam seminarium z BJJ i później po tym seminarium mam zamiar sobie przyjść na siłkę i zrobić taki trening kondycyjny, a wytrzymałościowy, coś podobnego, co widzieliście w zeszłym odcinku. Lecimy.
Calling me royalty. They'll be calling me royalty.
Say I'm dangerous 'cause I broke all the cages. No, I didn't take it. No, no. There are people that I guess I'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn. So never, never, never learn. Till the battle's won, till kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.
Got a monster inside of me. You better watch out if your enemies are road ahead of full prophecy to be the greatest beat the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows mean. He gets claws real big, pissed off quick, and if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score, never getting bored, loves the blood and gore, always wanting more, feeding from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you be heartless in the darkness, torn apart quick, you left scars ripped, you be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it.
Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. 'Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. When there's no exit, I'll kill when I'm desperate.
Spocony jak dziwka. To był zajebisty trening. Dzięki wam.